Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić Pocky, czyli japońskie chrupki zbożowe. Potrzebujecie 1/4 szklanki letniego mleka, 1/2 szklanki mąki chlebowej, 1/3 szklanki mąki tortowej, polewę, no to już zależy od smaku. Dalej 1/4 łyżeczki soli. I teraz łyżka suszonych drożdży, miód, nie wiem ile, 1 i 1/2 <laughs> miodu, cukier puder, jedną łyżkę i 1 i 1/2 łyżkę masła. Na początku do miski wlewamy mleko i dodajemy łyżkę drożdży. Dosypujemy obie mąki. Łyżkę cukru puder. Sól. Dodajemy 1,5 łyżki miodu. Dodajemy 1,5 łyżki masła. Explosion. Dodajemy 60 ml wody. Teraz wszystko miksujemy. Nie. Spokojnie! Spokojnie! Teraz odkładamy całą masę na jakiś czas, przykrywając wszystko ścierką.
Bo ja przez ciebie muszę robić tą brudną robotę.
O fuj.
Nie wiem, jak to zrobić, bo to jest tak ten... Nie wiem, czy mąki nie trzeba będzie dodać, wiesz? Albo upieczymy jednego, co?
Mhm.
Teraz wkładamy te poki do piekarnika nagrzanego do 180 stopni.
I tak wszystko spalisz.
Nie spalę, bo jestem zawodową kucharką, nie to co ty.
Tam nie ma miodu!
No.
Jak chcę wyciągnąć cokolwiek.
Nie skup. I pokaż, jak kładę pokiego.
Mitochondrium.
Dobra.
Mitochondrium.
Chodź teraz tu. Ej, jak się nazywa ta piosenka? Tam coś, to co śpiewałaś?
Mitochondrium.
Serio?
Sama sobie wymyśliłam tą piosenkę.
Dobra, teraz już wyłącz tą kamerę.
Uwaga. Wyjmujemy. Oto nasze Pocky.